Jeśli myślisz, że jedna rozmowa nic w życiu nie zmienia, ta historia udowodni ci, jak bardzo możesz się mylić. Mój ojciec i ja od lat mijaliśmy się jak obcy. Mieszkaliśmy w jednym domu, ale jakby w dwóch różnych światach. On wiecznie zmęczony pracą. Ja wiecznie obrażony, że nie widzi we mnie nic więcej niż dziecko, które musi dorosnąć. Pewnego dnia po kolejnej kłótni o nic spakowałem torbę. Byłem gotów wyjść, uciec, zacząć życie z dala od niego. I wtedy usłyszałem jego głos. Cichy, jakby złamany. Poczekaj. Odwróciłem się. W dłoni trzymał stary, pogięty list. Miałem ci to dać, kiedy będziesz gotów, ale widzę, że już więcej nie mogę czekać. Otworzyłem go drżącymi palcami. To był list, który napisał do mnie, gdy byłem dzieckiem. Pełen słów, których nigdy nie słyszałem na głos. Chciałbym być lepszym ojcem niż mój. Nie zawsze potrafię, ale kocham cię bardziej niż umiem pokazać. Zamarłem, bo pierwszy raz w życiu zobaczyłem w nim nie surowego faceta, tylko człowieka, który bał się, że zawodzi. Usiedliśmy. Rozmawialiśmy godzinami. Jakby ktoś odblokował drzwi, które obaj trzymaliśmy zamknięte latami. Czasem nie trzeba nowego domu, nowej pracy ani nowego życia. Czasem wystarczy jedno zdanie, które otwiera całą prawdę, o której baliśmy się mówić.